Cześć wszystkim. Nasz miód. Dzisiaj mamy 7 września. Pakuję parę rodzinek na sprzedaż z młodymi matkami. Chcę ich jeszcze sprawdzić przed sprzedażą, czy jest wszystko w porządku. Tak to wygląda. Rodzinki są na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem ramek. No a tu będzie taka koszula włożona za zatworem, żeby usztywnić do przewozu. No i sprawdzimy, jak tam rodzinka się sprawuje, żeby przyszły klient był zadowolony. Ile mają pokarmu, czy im trzeba jakieś rameczko ująć, czy nie. No, dużo pszczoły też jest w polu teraz. No, tu mają wianek pokarmu na pierwszym. Ułożymy ich teraz do tej strony. Zobaczymy, jak tu mateczka czerwi. No, tu też mają pokarmu na drugim. No, tu im jedno ramko widzę, będzie trzeba ująć później. No, ale pszczoły jest dość do zimowli. Tu jest tyle czerwiu. No, jajeczka tu widzę są, bo tej rodzinki nie izolowałem matki. Pójdzie do sprzedania, no to co będę izolował. No, tu jeszcze mateczka czerwiu widzę. O, jeszcze listek spadł. No to są odkłady robione takie. Tak to wygląda tutaj. No tu gdzie już pozalewane, to matka już nie czerwiła. Nie tu gdzie może. No ale pszczoły spokojne też widać. A to już resztki czerwiu. Matka jest z tego roku. Na zielono zaznakowana.
No tu sobie chodzi. Tak wygląda. No tu pokarmu nie mają za dużo. No ale to już musi właściciel następne dawać. No ale mają jeszcze, także nie głodują ani nic, jest wszystko w porządku. Matka czerwi. Rodzinka fajna, czerwi dużo też jest. Ładnie czerwi matka. No wiadomo, teraz już nie ma tyle czerwiu co ten, ale jest dużo. No, także rodzinka jest w porządku. Może iść do klienta. No, tu na krajnych ramkach mają więcej pokarmu. No, ale też tak na razie nie za dużo. No, trzeba ich zalewać już. No, to ramko ewentualnie. No, ale też tu mają pokarmu. Jak ma klient jedno ramko odrobione więcej, pozalewa i będzie dobre. No, takie rodzinki sprzedaję. Dużo pszczół jest w polu też, nie? Jest ciepło, godziny są teraz, nie wiem, 12 czy jakoś. Dobra. Zabezpieczyć im to, żeby się podczas transportu ramka nie przesuwały. Dobra. Mamy powałkę. No, wiem, że jest mateczka, że czerwi, że wszystko jest w porządku. I taki odkład można... No to w zasadzie rodzinka jest, nie odkład. No. Można sprzedać. No, obwiązuję to pasem. Się dobrze przewoziło. Wylotku na razie nie będę zamykał, bo samym wieczorem później, żeby się pszczoły wszystkie zleciały. Bo szkoda każdej pszczoły. No, muszę to wypiąć. I tak. I tak zabezpieczam ule do transportu.
A później na oczko zatkam i można zabierać. Przegląd jest zrobiony, sprawdzone. Nie ma obaw, że ta rodzinka nie przezimuje. Po wstępnym leczeniu są. Teraz tylko zakarmiać. A już dałem kolegowi też inwert. Są zalewane inwertem. Co jest? Żebym to odwrotnie dał. Żebym to namieszał. O, jakie długie pasy. Teraz. No, teraz powinny być dobre. O, spięte razem z dennicą. Później na oczko zabezpieczę. Dobra. Jedną rodzinkę mamy zrobioną. Jeszcze mam jedną zrobić, ale to nie będę nagrywał, bo to to samo będzie. A sprawdzimy tu następną rodzinkę też, bo tu będę łączył jedną swoją. Zobaczymy, co tam jest. Dobra, na chwileczkę pauzę. No, zobaczymy na tą rodzinkę. No, znowu robię bez kapelusza. Mam ubrane niby kombinezon, ale o, tu jest półnaczka dana, żeby sobie zalały. No, mają podlane. No, tu nie muszę sprawdzać. Zobaczymy do gniazda. Co tu słychać? No, troszkę tam mają pokarmu. Dwa ramka dane do osuszenia za zatwór.
No, coś tam obsuszyły, ale to pójdzie do wywirowania i dam im to z powrotem później. To jest tak zwany miód zimowy. Coś się wkurzyła. No, to poszło. Nie będę się już bawił z osuszaniem, bo to nie mam czasu na to. A to tu fajnie osuszyły. No, muszę dzisiaj pozbierać te ramka, co niepotrzebne jeszcze. No tu jest 2, 4, 6, 7 ramek. O, 7 ramek i pół nadstawka. Zobaczymy co tu, jak tu matka czerwi jeszcze. No, też mają pokarmu. Teraz już wszystko dawałem cukier. A teraz już wszystko jadę na inwercie już, żeby pszczoły nie musiały tyle przerabiać. No tu jest też tyle czerwiu. Aha, tu była ta cicha wymiana. Tu była cicha wymiana. No ale widzę, matka czerwi ładnie obleciała się, bo jajeczka są. No, to będzie bardzo dobra matka. Ciekawe, czy ją zobaczę. No tu widać w rogu, jak ładnie mateczniki wygryzione na cichą wymianę. A z cichej wymiany fajne matki, lubię takie matki z cichej wymiany. Chociaż mam matki, mógłbym jeszcze poddać, ale czerwiące, ale po co? A cicha wymiana jest bardzo dobra. No, jest tu jeszcze jajeczek. No, już trzeba ograniczać te matki w czerwieniu już. Dobra, nie będę już szukał, bo nie ma sensu. Szkoda czasu. Za dużo uli do przeglądnięcia, a za mało czasu. Dobra. No, tu mamy tą nadstawkę. Na razie ją dostają na górę, a później będzie wrzucana pod spód. Na chwileczkę zrobię pauzę, odniosę sobie tę ramkę i sprawdzimy jeszcze matki, jak tam w izolatorach, chociaż w jednym ulu. No, tu jest matka zaizolowana. Nie mogę już tego powiększyć. Tu była zaizolowana 1 września, dziś mamy 7.
Pokażę Wam chociaż jedną rodzinkę, jak jest zaizolowana matka, czy tam żyje, czy nie żyje, czy robią jakie mateczniki. Bo tam się pytają, czy jak matki zaizolowane, czy pszczoły ciągną mateczniki. To wam pokażę. O, tyle jest pszczoły, widać mnóstwo. O, tu jest fajna rodzinka też. Mocna. Siedzą nawet na boku, mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem ramek. 8 ramek tu mają. A poprzesuwamy to wszystko do prawej strony teraz, żebym nie musiał tyle razy przekładać. A widać, tu pszczoły jest bardzo dużo. No ale chyba muszę maskę ubrać jednak. Niby siedzą spokojnie, ale maskę trzeba ubrać. No nie wiadomo, co im odbije. No a to już nie ta pora. A już nie ta pora. To sobie można robić pod koszulce. Bez kapelusza. No chociaż no. Pierwsze rameczko z pokarmem. Pszczoły całe na czarno. No i to będzie odpowiedź dla użytkownika, co się pytał, czy pszczoły robią mateczniki, jak jest matka zaizolowana. No to mnie jeden pytał też, ale do każdemu odpowiadał, nie ma czasu też. A zobaczy sam. No, tu już trzecie rameczko. Jest zero czerwiu, zero jajeczek. No bo nie może być jajeczek, bo jak matka w izolatorze, to chyba że nawiała. No ale raczej nie. Tu jest czwarte rameczko. No tu jeszcze jest resztki czerwiu, widzę. Resztki czerwiu jeszcze są. No jeszcze trzeba będzie poczekać na chwilę. No, tu mamy teraz izolator. Zobaczymy, co tam tworzą pszczoły w izolatorze.
A chodzą w izolatorze pszczoły też. A mateczka gdzie jest? Nic nie budują w izolatorze, tu po górze troszkę tylko. No jeszcze muszę matkę zobaczyć, gdzie jest. A tu jest, widać, chodzi sobie. Gdzie to widać? Nie wiem, gdzie tu trochę ciemno jest. Gdzie ona poszła? A tu jest. No ale to i może nie będzie widać. Może ktoś zobaczy, tu chodzi sobie. Przybliżę troszkę. Zaraz. Właśnie to. A tu akurat takie miejsce mam, że mam przy drzewie. O, widać ją, chodzi sobie tam. Dobra. Także nie nawiała z izolatora. Siedzi se. Pszczoły się nią opiekują. Jest wszystko w porządku. Niech sobie siedzi dalej we więzieniu. A kit się łapie na ręce, bo ciepło. I teraz zobaczymy, czy robimy jakiś matecznik. No, tu nie ma nic czerwiu. Też nic. No, jeszcze resztka czerwiu jest i jeszcze trzeba poczekać i będzie można poddymić. Będzie wszystka waroza na pszczole. Jedną tabletką się poddymi i spokój. Rodzinka za jednym razem wyleczona. No, tu jeszcze takie resztki czerwiu są. Żadnego matecznika nie robią. Z drugiej strony też resztki czerwiu. No i tu teraz kolega wie, jaka jest odpowiedź. Dwa razy się mi zdarzyło, że mi zrobiły matecznik. No ale dobrze jest, najlepiej jest przeglądnąć, no bo pszczoły są nieprzewidywalne. Jak nie będą czuły substancji matecznej, no to będą robić mateczniki. O, tu mają pierzgi. Zero czerwiu. No.
No i pszczoła, która nie karmi czerwiu, jest długowieczna i dłużej żyje, bo się tak nie spracuje. Tu praktycznie już wszystka pszczoła jest zimowa. No, zero czerwi tutaj, zero mateczników. No jak mówiłem, dwa razy się mi zdarzyło, że mi robiły, a tak to przeważnie nie ma. O, dobra, musiała matka trochę jakoś słabo tą substancję mateczną oddawać i temu, ale tu jest wszystko w porządku, żadnych mateczników nie ma. Jeszcze troszkę poczekać. Nie urządliła mnie, tylko przycisłem ją i chciałem uciec, żeby jej nie spuczyć. Dobra. A mamy przeglądniętą rodzinkę. No i tak to wygląda z izolatorami. Praktycznie już by można było poddymić, tam jest bardzo malutkie czerwio. No ale lepiej poczekać. No tyle wam chciałem dzisiaj pokazać. Tak to u mnie wygląda. Dziękuję za lajki, za subskrypcję, za oglądanie kanału. I do następnego filmiku. Dasz miód.